Cześć, witam Was w naszym najnowszym filmie. Dzisiaj znajdujemy się na poznańskim Grunwaldzie, w tym pięknym, stylowym, obłędnym mieszkaniu. Na początek tylko Wam powiem, że ma ono około 77 metrów, a teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania filmu. Zaczniemy sobie od największego pomieszczenia oraz takiego, które robi chyba największe wrażenie, czyli salonu z aneksem kuchennym. Ma około 30 metrów, więc jest naprawdę spory. No i warto tutaj zauważyć, że wysokość tego mieszkania to ponad 3 metry, więc bardzo dużo tutaj przestrzeni, światła, no i na pewno przyjemnie można spędzić tutaj czas. Salon został podzielony na trzy funkcjonalne strefy. Zaczniemy sobie od strefy wypoczynkowej. Jak widzicie, znajduje się tutaj kanapa. Przede mną jest stolik kawowy imitujący drewno oraz klasyczna szafka RTV na telewizor. A za mną możecie zobaczyć ten piękny, abstrakcyjny motyw na tapecie oraz piękny, stylowy obraz. Dodatkowo z salonu możecie przejść na ogród z tarasem, na którym będziecie mogli zrobić sobie grilla albo taką strefę na przyjemne, romantyczne wieczory letnie. Jeśli jesteście fanami piłki nożnej, to to mieszkanie zostało praktycznie uszyte na miarę pod Was. Możecie tutaj spacerkiem chodzić na mecze lub Wasze dzieci mogą trenować piłkę nożną w szkółce piłkarskiej. Teraz przejdziemy do strefy aneksu kuchennego z strefą jadalnianą. Mamy tutaj stół z czterema krzesłami oraz funkcjonalny aneks kuchenny. Spytacie, dlaczego funkcjonalny? Mamy tutaj zabudowę pod sam sufit. Tak jak widzicie, wszystkie potrzebne rzeczy się tutaj zmieszczą. Oprócz szafek znajduje się tutaj też płyta indukcyjna z piekarnikiem, miejsce na lodówkę w zabudowie oraz zmywarkę. Fajnie tutaj jeszcze wspomnieć, że mamy tutaj dużo blatu roboczego, więc wszelkie wymyślne potrawy przygotujecie tutaj z przyjemnością. W pomieszczeniu tym znajduje się też taki mały kącik, w którym możecie relaksować się czytając ulubioną książkę, popijając ją herbatą w jesienne wieczory, albo zaaranżować tutaj strefę jadalnianą. Postawić stół i w tym jasnym, dziennym świetle będziecie mogli jeść obiad z rodziną. Znajdujemy się teraz w korytarzu, który został w pełni wykorzystany. Mamy tutaj przejście do trzech pokoi, łazienki, piękną szafę w zabudowie wykonaną przez stolarza oraz garderobę. Zaczniemy od sypialni głównej. Mamy tutaj przygotowane gniazdka, tak aby postawić łóżko dwuosobowe i z dwóch stron mieć podpięcia. Oraz przyłącze na telewizor, żeby oprócz w salonie można było oglądać ulubione filmy w sypialni. A jeśli jesteśmy przy sypialni, to trzeba powiedzieć, że z każdej z nich macie wejście na drugi ogród. I tutaj młodzi adepci piłki nożnej mogą trenować swój ulubiony sport.
Tuż obok sypialni głównej znajduje się druga, garderoba, a obok drzwi wejściowych trzecia. Dwie pozostałe sypialnie możecie wykorzystać na przykład na biuro lub pokój dla dziecka. Tutaj macie bardzo duże pole do popisu, ponieważ możecie zrobić łóżko piętrowe, pod nim biureczko i resztę wykorzystać na zabudowę szaf do samego sufitu. A na końcu korytarza mamy łazienkę. Wchodząc do niej od razu możecie zauważyć tą piękną, kolorową tapetę, która nawiązuje do generalnego wykończenia tego mieszkania. Za mną znajduje się wanna z funkcją prysznica, czyli dwa w jednym. No i tutaj trzeba powiedzieć o tym, że zabudowa pozwala nam na wstawienie i pralki, i suszarki, czyli nie musicie znajdować na nie miejsca w innych pomieszczeniach. I to już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, a co ważniejsze, że spodobało Wam się to mieszkanie. Jest ono jeszcze dostępne, ale coś czuję, że może szybko zniknąć z naszej oferty. Polecam Wam śledzić nas na wszystkich portalach społecznościowych, Instagramie, Facebooku, TikToku, Pinterestie oraz zostawić subskrypcję i lajka. Cześć! Do zobaczenia w następnym filmie.